Rok dwa tysiące trzynasty w życiu kulturalnym i sportowym zapisał się wieloma wydarzeniami, też sukcesami naszych ambasadorów, czyli biłgorajskich sportowców, artystów i działaczy kultury. Biłgorajska scena w minionym roku gościła wielu znakomitych artystów w ramach cyklu Gwiazda Miesiąca, ale biłgorajskiej publiczności niezapomniane przeżycia serwowali też nasi lokalni artyści. To niezmiennie cieszące się zainteresowaniem znane zespoły muzyczne jak Big Band, czy uczestniczące we wszystkich ważnych uroczystościach miejskich, Chór Męski Ziemi Biłgorajskiej Echo i Orkiestra Dęta imienia Czesława Nizio. W tym roku w życie kulturalne naszego miasta wpisała się także grupa folklorystyczna Pokolenia, która zachwyciła występem podczas jarmarku kresowego czy koncertem Tacy jak my. Tym koncertem i innymi działaniami grupa wywalczyła nagrodę w konkursie Ministerstwa Spraw Zagranicznych Polska dla Wszystkich. Grupa folklorystyczna Pokolenia w minionym roku otrzymała też dwadzieścia trzy tysiące euro unijnej dotacji na dwuletni projekt Różnimy się pięknie. Biłgorajskie Centrum Kultury, przy którym działa Grupa Pokolenia, jest koordynatorem tego międzynarodowego projektu, w którym wezmą udział artyści ze Szwecji i Szwajcarii. Rok dwa tysiące trzynasty to też premiera sceny amatora, czyli Ożenek według Gogola. Aktorzy amatorzy pod okiem Stefana Schmidta wiele razy zawsze przy pełnej widowni grali swój spektakl. W Biłgoraju zorganizowano także pierwszy międzynarodowy festiwal teatralny w języku rosyjskim, na który przyjechała młodzież z kilku krajów Europy. Głównym organizatorem festiwalu jest Zespół Szkół Ogólnokształcących z Biłgoraja. Przedsięwzięcie nie byłoby możliwe, gdyby nie zaangażowanie Barbary Borowy, wieloletniej nauczycielki języka rosyjskiego. Miniony rok upłynął również pod znakiem sukcesów młodej wokalistki Kingi Dziduch, która wyśpiewała sobie między innymi nagrodę na dziewiętnastym Międzynarodowym Festiwalu Piosenki Dziecięcej i Młodzieżowej Solo Tutti dwa tysiące trzynaście i pierwsze miejsce w ogólnopolskim konkursie piosenki Wygraj Sukces. Scena kulturalna Biłgoraja to też sukcesy zespołów i młodych solistów z Młodzieżowego Domu Kultury. To wiele udanych koncertów, konkursów i spektakli artystycznych, wśród nich grupy tanecznej Ada, nad którą od lat czuwa Edyta Buczek. Na trampolinie sukcesu wybija się też młoda wokalistka Magdalena Koman. W dwa tysiące trzynastym roku po raz pierwszy też Stowarzyszenie Noodle Stage zorganizowało biłgorajski przegląd zespołów muzycznych Tuba. Za nami też jubileusz trzydziestolecia Szkoły Muzycznej i dwudziestopięciolecie biłgorajskich spotkań z poezją śpiewaną i piosenką autorską. Kulturalne życie Biłgoraja wypełnione tak wieloma artystycznymi działaniami nie byłoby możliwe, gdyby nie pomoc i zaangażowanie wolontariuszy, tych, którzy bezinteresownie chcą dzielić się swoim talentem, czasem, energią, którzy chcą współtworzyć to, co ważne dziś, ale również to, co zostanie dla następnych pokoleń.
Działalność sportowa w naszym mieście skupia się wokół ośrodka sportu i rekreacji. Tutaj swoje miejsce znaleźli zawodnicy klubów oraz wszyscy chętni, którzy uprawiają sport dla zdrowia i przyjemności. Najliczniejszą grupę stanowią piłkarze. Tutaj odbywa się piłkarski maraton dla młodzieży od juniora do orlika. Nie brakuje sportowej rywalizacji wśród amatorów piłki nożnej. Tutaj też trenuje i rozgrywa mecze Łada tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, która w minionym roku awansowała do czwartej ligi. Nie pierwszy już rok rywalizują koszykarze basketu i piłkarze ręczni M K S-u, drużyny, które walczą o wejście do drugiej ligi. A w drugiej lidze swoje spotkania rozgrywają tenisiści stołowi, pasjonaci tej dyscypliny. Cennymi osiągnięciami szczycą się zawodnicy Znicza, zarówno ciężarowcy, jak i lekkoatleci. Jedni, jak i drudzy zajmują znaczące miejsca nie tylko w kraju, ale i Europie. Liczną grupę stanowią karatecy. Wśród ponad stu pięćdziesięciu zawodników trenujących w klubie jest mistrz Europy juniorów Mateusz Lekan. Nie ustaje rywalizacja w sporcie szkolnym. Swoimi umiejętnościami dają znać o sobie na szczeblu centralnym uczniowie zespołu szkół leśnych w piłce siatkowej, a uczniowie zespołu szkół budowlanych i ogólnokształcących w piłce nożnej. Sportem masowym stało się bieganie. Ilość uczestników biorących udział w imprezach organizowanych przez O S I R jest tego dowodem. Licznie też gromadzili się mieszkańcy naszego miasta i nie tylko nad Zalewem Bojary. Szczególnie dało się to zauważyć podczas festynów organizowanych również przez Ośrodek Sportu i Rekreacji. Tutaj też trenował mistrz Polski Street Workout. W minionym roku znaczące sukcesy nie tylko w kraju odnosili kolarze, na czele z Arturem Kozakiem. Sportowe emocje ogarniają coraz liczniejszą rzeszę naszych mieszkańców bez względu na wiek i płeć.